Ośrodka Edukacji, także.
To witamy Was serdecznie tutaj w imieniu Ośrodka Edukacji oraz Forum Nowej Cywilizacji. Gdzieś Razie reprezentuje tutaj nieformalne grono ludzi, które działa od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku na terenie całej Polski, Forum Nowej Cywilizacji. A jako organizator główny chciałem powiedzieć, że to jest szczególny moment, bo takiej konferencji jeszcze ja osobiście i nikt w Polsce nie organizował. Jest to dla nas, że tak powiem, duże wyzwanie. Od początku było wiadomo, że <laughs> nie ma pewności, czy znajdzie się publiczność, która będzie chciała posłuchać i porozmawiać i podebatować o sprawie, której właściwie nie ma. Znaczy nie ma jej w obiegu publicznym, medialnym, tak zwanym mainstreamowym. Ona istnieje de facto w internecie i w rozmowach bardzo wielu ludzi, głównie ze środowiska, środowisk alternatywnych. Więc wydaje mi się, że w całym świecie przechodzimy od etapu publikowania w internecie różnego typu ważnych, mniej ważnych materiałów, hipotez, a zaczynamy spotykać się na razie może w niedużych jeszcze grupach, aby poważnie o tym podyskutować. Na terenie Europy przynajmniej taką głośnym, głośnym echem odbiła się konferencja z dwudziestego ósmego do trzydziestego maja na terenie Belgii na temat chemtrails. Natomiast może odbywały się inne, o których akurat do mnie to nie dotarło. No nasza na pewno w Polsce jest pierwsza, ale myślę, że to jest jedna z tych tak zwanych pierwszych w Europie.
I to, że dyskutujemy o czymś, czego nie ma, a co jest obecne dla naszych najbardziej elementarnych zdolności percepcji, jaką jest postrzeganie wzrokiem przede wszystkim. I to, co obserwujemy bardzo często nad naszym niebem. Jak wiemy, nie tylko w Polsce, ale na całym świecie. Program znacie, nie będę go tutaj referował. Patronat medialny nad tym przedsięwzięciem, jak praktycznie zawsze, objęła redakcja czwartego wywiaru miesięcznik znany. Przy okazji bardzo dziękujemy również tym osobom, które w ten czy inny sposób, również tam finansowy, zdarzył się taki ciekawy, dziwny przypadek, o którym mam nadzieję będę mógł publicznie niedługo mówić. Zdarzają się tego typu właśnie sytuacje. To także tym wszystkim, którzy wspierają ten projekt, tego projektu bardzo dziękuję. Krysiu, tutaj właśnie jeszcze na kilka zdań, bardzo proszę.
Witam serdecznie. Dzisiejsza konferencja, tak jak już tutaj organizator powiedział, jest konferencją niezwykłą, dlatego że mówimy o czymś, o czym dokładnie sami nie mamy jeszcze pojęcia, co to jest. Dlatego chcemy zgłębić to, chcemy zadawać pytania, mamy prawo wiedzieć, co się dzieje na naszym niebie. I tak jak podkreślam, na razie nie wiemy, co to jest, więc rozmawiamy o czymś pod wielkim znakiem zapytania. Mam nadzieję, że uda nam się to wyjaśnić i że będziemy wiedzieć, czym oddychamy na co dzień nad naszym niebem. Dziękuję bardzo i zapraszam.
Bardzo, Krysiu. Witam Was, tych wszystkich, którzy tu jeszcze dochodzą. Chciałbym teraz zaproponować Wam, ktoś by pomyślał, że to może na koniec, ale konwencja jest taka, jeśli chodzi o list do... Tak, dziękuję bardzo. Jeżeli chodzi o list do, prezy, do ministra Obrony Narodowej, jest to projekt, który nie dotyczy jakby obligatoryjnie uczestników tej konferencji. Jest okazja, żeby go przedstawić. To była taka też szansa na to, żeby zmobilizować się do jakiegoś aktu publicznego, otwartego listu, do jakiegoś organu władzy, pytanie do jakiego. Za każdym razem w tej sprawie nie bardzo wiadomo, do kogo się zwrócić. Myśląc na ten temat, uważałem, że jednak konstytucyjnie najbardziej odpowiedzialnym organem Rzeczpospolitej Polskiej wedle konstytucji powinien być jednak minister obrony narodowej, któremu podlega oczywiście dowódca sił powietrznych i tutaj już wprawdzie program jest napisany w naturalny sposób, to ten list znajdzie się też i u niego, ale on jest otwarty, więc znajdzie się, mam nadzieję, u wszystkich ludzi, którzy chcieliby go przeczytać, w tym różnych organów władzy. Chciałbym się wytłumaczyć, dlaczego ten list na początku jest przeczytany, ponieważ będzie też łatwiej wielu osobom przemyśleć, ewentualnie pod koniec naszego seminarium zdecydować się, czy w trakcie podpisać go tam wystawiony właśnie przy tym wejściu na stoliku. List nie jest długi, więc rzecz polega na tym, żeby go spokojnie przeczytać.
Tutaj sobie pozwolę właśnie tylko tak usiąść, żeby było mi wygodniej, bo jednak literki nie są za duże, żeby też wszyscy słyszeli. Otóż, e, ponieważ zauważyłem pewien, pewne niezrozumienie e, również w naszym środowisku, w, w pewnej pozycji, z jakiej tak naprawdę my dzisiaj występujemy. Od razu wpadamy w taką pułapkę w kontrowersji między zwolennikami tak zwanej teorii spiskowych, teorii spiskowych, a, a ewentualnie ich przeciwnikami, co jest kompletnie fałszywym w ogóle, uważam, sporem i w jakimś sensie sztucznie generowanym. Stąd też list do ministra Obrony Narodowej jest dość kategoryczny, ale jakby w mojej ocenie nie wpisuje się w kwestię spisku czy też jego braku. Zwracam też uwagę na to, że w obrocie publicznym, w sensie pewnego dyskursu publicznego, pojęcie teorie spiskowe, które ma charakter niezwykle pejoratywny, bardzo stereotypowy, wręcz sloganowy, przykleja się do każdej analizy sytuacji politycznej, społecznej czy gospodarczej, która wykracza poza ten mainstreamowy paradygmat. Krótko mówiąc, uniemożliwia się ludziom zadawanie pytań, co kryje się głębiej w sprężynach społecznych zachowań, czy politycznych, czy gospodarczych, niż ustawy parlamentarne, różnego typu deklaracje polityczne polityków w mediach, czy też programy partii politycznych i różnego typu oficjalne dokumenty rządowe. Jeżeli ktoś próbuje wam wmówić, że, że polityka i historia opiera się i rozgrywa się właśnie w tych miejscach, no to po pierwsze no, gratuluję tym, którzy jak gdyby akceptują ten punkt widzenia. Ci, którzy mieli okazję uprawiać chociaż troszkę politykę w praktyce, ja miałem taką przyjemność, bo to były lata, jak to się burzy i naporu, w latach osiemdziesiątych głównie, wiedzą, jaki to jest specyficzny mechanizm, jak łatwo z jednej strony ulec namowom do zaakceptowania jakichś złowieszczych gier zakulisowych, których nie ma, a jednocześnie przepuścić te prawdziwe gry zakulisowe, które się rozegrają dosłownie centymetr obok. I jedni i drudzy w tym sporze będą wtedy, wtedy mieli rację. Ci, którzy powiedzą, przecież nie spiskowaliśmy tak, jak wy to opisujecie, a drudzy będą mieli rację, że no spiskowali, tylko to spiskowanie niestety miało nieco inny charakter, nie do końca dobrze zdefiniowany i nazwany. Stąd też wielu ludzi władzy jest zawsze oburzonych na wszelkie próby ukazania ich zakulisowych działań, ponieważ one są zwykle opisywane w sposób no, nieadekwatny, nie do końca trafny w stosunku do tego, co rzeczywiście dzieje się za kulisami każdego wielkiego zdarzenia. A przechodząc do tego krótkiego materiału.
Oczywiście dyskusja, kwestie wprowadzenia jakichś ewentualnie może korekt, bo wszystko jest tu możliwe, to już w kuluarach i, i z chęcią przyjmiemy. Jest to list otwarty, trzydziestego stycznia, czyli dzisiejsza data, Ministra Obrony Narodowej Rzeczpospolitej Polskiej w sprawie, tutaj każde słowo jest ważne, w sprawie trwałych smug pozostawionych przez, pozostawianych przez samoloty latające w polskiej przestrzeni powietrznej. Szanowny Panie Ministrze, od kilku lat na naszym niebie obserwujemy na terenie całej Polski powstawanie swoistych sztucznych chmur, w cudzysłowie. Pojawiają się one w wyniku tego, że wiele samolotów zostawia za sobą smugi, które stopniowo się rozszerzają i rozrzedzają, tworząc na niebie przez wiele godzin intensywną zawiesinę, w dużym stopniu zasłaniającą słońce. Czasami całe obszary nad naszymi miastami pokryte są tego typu, w cudzysłowie, sztucznymi chmurami. Skala tego zjawiska jest tak duża, że w zasadzie wielu ludzi uważa, że bez ich wiedzy i jakiegokolwiek umocowania prawnego dochodzi do modyfikowania pogody. Jak bowiem ocenić działania zaburzające wygląd naszego nieba, ukształtowane tysiące lat temu? Zjawisko to ma miejsce również w wielu innych krajach świata. My, polscy obywatele, zwracamy się do Pana jako osoby reprezentującej konstytucyjny organ władzy Rzeczpospolitej Polskiej, którego gestii, przepraszam, jest ostateczna odpowiedzialność za ruch powietrzny w naszym kraju, o udzielanie nam odpowiedzi na następujące, o udzielenie nam odpowiedzi na następujące zasadnicze dla nas pytania. Co jest powodem zostawiania przez dużą część latających w naszej przestrzeni powietrznej samolotów śladów, które na wiele godzin zmieniają obraz nieboskłonu? Czy tych oblotów dokonują polskie czy zagraniczne samoloty? Czy powodem powstawania tych trwałych smug jest jakiś rodzaj paliwa? Jeżeli tak, to jaki jest jego skład i jakie atesty dopuszczają jego używanie? Czy prowadzono badania na temat wpływu tego rodzaju oparów utrzymujących się w powietrzu na stan środowiska naturalnego i zdrowia ludzi? Czy może Pan podać podstawę prawną do tak dalekiej ingerencji w środowisko naturalne w naszym kraju? Jeżeli jednak te ślady i sztuczne chmury nie są wynikiem stosowania jakiegoś rodzaju paliwa, to w takim razie czy nie są one efektem spryskiwania naszego nieba jakimś rodzajem środków chemicznych? Jeśli tak, to co to są za środki chemiczne i czemu ma służyć ta gigantyczna akcja i jaka miała być podstawa prawna tego typu działania?
Szanowny Panie Ministrze, bez względu na to, co jest powodem powstawania w przestrzeni powietrznej Rzeczpospolitej Polskiej tego typu sztucznej zawiesiny w cudzysłowie, niniejszym domagamy się natychmiastowego przerwania tej sprzecznej według nas z prawem praktyki. Jednocześnie domagamy się całkowitego ujawnienia prawdy w tej sprawie i zapowiadamy ewentualne podjęcie kroków prawnych związanych z pociągnięciem do odpowiedzialności osób winnych tego skandalicznego procederu. No, z podpisami jest tak, że no ja pozwoliłem się, jak powiem, znając ten tekst i pisząc jego tutaj jakby zrębie, tutaj jeszcze Krysia robiła pewną adiustację Macią, szlifując go troszkę, e, e, podpisałem się oczywiście ci, którzy uznają, że tego typu stanowisko jest również zgodne z ich przemyśleniami, to oczywiście z chęcią, to jeszcze przez tydzień w internecie też będziemy wieszać, żeby troszeczkę to jeszcze się obróciło w sieci. Do wiadomości wszystkich zainteresowanych, więc też jest prośba, jak to będziemy upowszechniać ten tekst, żebyście, gdzie tylko to możliwe, jak ktoś będzie uważał za stosowne, po prostu mogli kolportować ten dokument. Jak widzicie, cała strategia rozumowania w tej kwestii, którą tutaj zaprezentowano, koncentruje się właśnie na najbardziej elementarnej rzeczy, która ciągle w mojej ocenie, nawet w naszym środowisku, jest jakby pomijana i niezauważana. Że skandalem nie jest to, czy to szkodzi ludziom, czy też nie, bo tego do końca nie wiemy i zostawiamy to jakby na inną porcję dysputy, tylko skandalem jest to, że to w ogóle jest. To jest bezprawne i bez wiedzy obywateli demokratycznych przynajmniej krajów, jakim się między innymi Polska uważa. I w tym sensie jest to, nie, w mojej ocenie, te wszystkie nasze spory ze sceptykami, one będą i są sensowne, ponieważ konsekwencje tego, co się dzieje, rzeczywiście mogą być różnorodne i skąd to się wzięło, też są spory, ale nie sądzę, że ktoś się odważy, tym bardziej na tej sali, podważać fakt, że istnieją bardzo często masowe y, opryski, w sensie ma, y, mamy do czynienia z masowym zasłanianiem słońca i nieba właśnie tego typu sztuczną zawiesiną. Jeżeli ktoś ma takie wątpliwości, no to w zasadzie możemy też zwrócić komuś pieniążki tutaj przy wejściu, jakby ktoś uważał, że jest inaczej, bo to jest konferencja dla tych, którzy ten fakt uznają za oczywisty i na temat faktów nie dyskutują. Dyskutują tylko, skąd te fakty się wzięły i jak to się, jakie są ich konsekwencje. To jest też taki przytyk do różnego rodzaju, czasami się zdarzały prowokacje w naszych seminariach, i niby to krewcy emocjonalni dyskutanci, że tak powiem, tutaj chcieli zabrać głos. Głos jest, nie ma takiego poglądu, poza oczywiście pryncypium, że to jest, którego nie należałoby tutaj wyrażać. Wiecie, że jestem zwolennikiem absolutnie pełnej otwartości, liczy się tylko kultura i sposób prezentowania. Więc żadnych pyskówek tego typu tutaj jakby nie wyobrażam sobie, że będą.
Ponieważ w internecie zdarzało się to od dłuższego czasu, że sposób ośmieszania ludzi, yy, którzy w ogóle podejmują ten temat, po prostu graniczy z histerią. Co więcej, powiem Wam, że przygotowując tą konferencję, spotkałem się z sytuacjami, która umocniła we mnie przekonanie, że coś wielkiego jest na rzeczy i że władzy nie zależy na tym, aby prawda trafiła do ludzi. Na przykład zaprzyjaźnieni, czy może za duże słowo, no koledzy, modelarze, których poprosiłem o to, by użyć, prowadzili nam obloty na wysokości około dwóch kilometrów, byli technicznie w stanie zrobić zdalnie sterowane obloty nad Wrocławiem, czy wokół Wrocławia z naszymi detektorami na, na zanieczyszczenia powietrza i powiedzieli mi wprost, jeden z nich, że oni tego nie zrobią, ponieważ się boją, żeby nie zaszkodzić sobie. Jeżeli temat jest śmieszny, jest głupi, jest niepoważny, to czego niektórzy, czemu, czemu niektórzy ludzie boją się o nim mówić? Tak to mniej więcej wygląda. Także dziękuję Wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że właśnie mimo stanowczego tutaj można powiedzieć tego tonu tego listu otwartego, w gruncie rzeczy bynajmniej nie rozstrzyga wielu ważnych kwestii. On tylko informuje o tym, że widzimy, że taki jest problem. Tak to wygląda. Jest, w tej chwili właśnie będziemy, poprosimy już, to ja już dziękuję. Jak będą jakieś uwagi, to prosimy ewentualnie tak właśnie już gdzieś tam w kuluarach.